Cześć moi drodzy, z tej strony CDX i witam was w kolejnym materiale na tym kanale, w którym jak zwykle ocenię sobie 5 najlepszych stanowisk z naszej grupki na Facebooku, którą macie w opisie, jeżeli chcecie zgłosić swoje, oraz poddamy je analizie krytycznej. Ostatnio puściłem post na grupie z zapytaniem, co chcielibyście zmienić w naszej wesołej serii, żeby była lepsza, i daliście tam dużo bardzo rzeczowych odpowiedzi <coughs> prowadzącego i niektóre z nich mam zamiar wprowadzić w życie, także w odcinkach będzie znacznie więcej mojej opinii o stanowisku, a nie tylko najzwyklejsze czytanie specyfikacji. Będą też już niedługo nagrody dla zwycięzców miejsca pierwszego oraz do odcinków ku waszej uciesze w końcu powrócą wyróżnienia. Także moi drodzy, zapraszam was do dzisiejszego odcinka. Partnerem serii Stanowiska Widzów jest strona Eneba.com, czyli jeden z największych na świecie serwisów zajmujących się sprzedażą kluczy do gier i wszelkiej maści innych produktów cyfrowych. Na Eneba kupicie dosłownie każdą rzecz, którą sobie wymarzycie, od Battlefielda czy najnowszej FIFA, przez Cyberpunka i Eurotrucka, aż po niszowe gry indie. W dodatku na Enebie trwa teraz promocja na doładowania PlayStation Now, gdzie z moim kodem CDX, który by the way działa też na cały asortyment, przez link w opisie możecie kupić doładowanie na PlayStation Now o wartości 100 zł zaledwie za 84 oraz na przykład jeszcze dostać 2,5% cashbacku z Letyshops. Gorąco polecam sprawdzić promo w linku w opisie i zapraszam was do dzisiejszych stanowisk. Na miejscu piątym dzisiejszego odcinka Szymon Świtała prezentuje nam naprawdę niczego sobie, zarówno wizualnie, jak i również jeżeli chodzi o peryferia, stanowisko, które buduje od około pół roku. Stanowisko, co warto myślę wspomnieć, bo dużo osób domagało się tego, żeby było więcej w serii stanowisk laptopowych, jest właśnie oparte na laptopie Asus TUF Gaming F15 FX506LH, który jest oparty m.in. o i5 10 generacji 10300H, 8 GB pamięci operacyjnej oraz SSD-ka o pojemności 1,5 TB. Jeżeli chodzi o stronę graficzną, natomiast mamy tutaj GTX 1650, który myślę, że jak na laptopa jest całkiem ok kartą, jeżeli nie chcemy wydać jakichś dużych sum pieniędzy. Dodatkowo myślę, że warto podkreślić, że mamy tutaj aż 144 Hz panel o przekątnej 15,6 cala. Jeżeli chodzi o wygląd, na pierwszy rzut oka już trzeba przyznać, że stanowisko to wygląda naprawdę czyściutko. Polecałbym jeszcze koledze odkleić naklejki z monitora, gdyż przynajmniej moim zdaniem troszeczkę one go szpecą, oraz może ewentualnie usunąć chusteczki z parapetu, ale generalnie wszystko wygląda w miarę czysto. Jeżeli chodzi o zarządzanie kablami, jest dobrze, chociaż mogłoby być lepiej, na przykład tutaj przy kaloryferze widzę kabel od internetu, który znacznie lepiej mógłby być poprowadzony, ale okej, przechodząc już do peryferiów, mamy tutaj m.in. GK650K na keycapach padding, jeżeli chodzi o klawiaturkę, oczywiście SPC Gear, całkiem niezła klawera, zdarzyło mi się nawet popełnić jej recenzję, która myślę, że gdyby była 50 zł tańsza, to byłaby naprawdę jednym z lepszych rozwiązań, jakie można za te pieniądze kupić. Następnie, jeżeli chodzi o monitor, jest to naprawdę przyjemny G-Master od iiyamy o przekątnej 24 cali Full HD z matrycą IPS o odświeżeniu 165 Hz. Do tego słuchawki JBL Tune 500 BT, które są, no nie ukrywajmy, bardzo przepłacone, ale powiedzmy, że ok. No i to tyle, jeżeli chodzi o peryferia. Stanowisko jest zdecydowanie bardzo proste, natomiast myślę, że dosyć ciekawe. Jest to, można powiedzieć, dosyć staromodne połączenie kolorów, które nie wiem, czy aż tak bardzo pasuje do stanowiska komputerowego, ale trzeba przyznać, że ma swój urok i też post widzę, że wam się spodobał, bo zrobił prawie 100 reakcji, także myślę, że to stanowisko można umieścić na dzisiejszym miejscu piątym. Następnie na miejscu czwartym Jan Pawlak prezentuje nam stanowisko, w którym już można powiedzieć, że wchodzimy, jeżeli chodzi o otoczenie i pokój, w XXI wiek. Jest to setup kompletowany od około 2 lat i tutaj na pierwszy rzut oka widać kilka rzeczy, które naprawdę mi się spodobały. Począwszy od naprawdę ciekawej wykładziny, która jest elementem bardzo niedocenianym, jeżeli chodzi o gaming roomy i jeżeli jest dobrze dobrana, a nie na przykład taka, To może dużo zdziałać, jeżeli chodzi o design. Mamy ją tutaj połączoną z panelami akustycznymi na ścianie, które wydają się być bardzo mocno podrapane przez kota, także tutaj co najmniej dwa panele radziłbym koledze wymienić oraz stoi na nim również całkiem niezły fotel Diablo Chairs V Master, przynajmniej jeżeli dobrze widzę, wygląda on dokładnie tak samo jak mój. Już na pierwszy rzut oka widać bardzo ładny design i dopasowanie kolorów, a kiedy przyjrzymy się bliżej, zobaczymy m.in. takie peryferia jak klawiaturę SteelSeries Apex Pro TKL, myszkę również od SSA Rival 310, Arctisy trójki, jeżeli chodzi o słuchawki, oraz podkładka Genesis M12 Maxi. Myślę, że jest to jak najbardziej całkiem niezłe spasowanie elementów, może oprócz tego koloru czerwonego w logo Genesisa na podkładce, które moim zdaniem tam troszeczkę nie pasuje, ale okej. Całkiem ciekawie również wygląda tutaj biurko, niestety nie jestem w stanie się doczytać, jaki to jest dokładnie model, ale tutaj no zdecydowanie prop stanie, ewentualnie kolega mógłby pomyśleć o stabilniejszych nogach, bo podejrzewam, że tak duże biurko położone tylko i wyłącznie na czterech takich lichych punktach podparcia może mieć problemy ze stabilnością, zresztą nawet moje ma, moje dotyka podłogi dosłownie w każdym miejscu, jakim się da. No i przechodząc już dalej do komputera, który naprawdę pięknie prezentuje się na biurku i zdecydowanie tutaj props za poukładanie kabli. Mamy tutaj m.in. Intel Core i5 9600KF, wspartego przez GTX 1660 Ti, na płycie głównej Gigabyte Z390 Gaming SLI wraz z chłodzeniem dożyczonego procka Silentium PC Fera 3. Jak mówiłem, bardzo dobrze się ten komputer prezentuje, co jest m.in. myślę, że zasługą obudowy Silentium PC Armis AR6X TG RGB, która zdecydowanie dodaje tutaj punktów, jeżeli chodzi o aspekt wizualny, oraz nie sposób tutaj nie zauważyć roślinki, która jest niebezpiecznie blisko łopatek wentylatora karty graficznej, co troszeczkę się prosi o katastrofę albo przynajmniej zrobienie sałatki z tej roślinki, ale okej, powiedzmy, że jeszcze nic złego się tutaj nie stało. Moim zdaniem stanowisko naprawdę bardzo ładne. Kolega już zaznaczył, że pianki będzie wymieniać, bo niestety kotek je podrapał, także tutaj wielkie wyrazy współczucia, bo niestety takie rzeczy czasem, jak mamy czworonoga, się dzieją. I również myślę, że ogromny props dla Jana. Brakuje mi tutaj ewentualnie jednego małego paseczka LED za biurkiem, który zdecydowanie sprawiłby, że stanowisko lepiej wyglądałoby w nocy, ale dobra, myślę, że tyle, jeżeli chodzi o czwóreczkę. Tymczasem przechodzimy sobie do miejsca trzeciego. A na dzisiejszym miejscu trzecim Adam Kuziemski wraz ze swoim naprawdę minimalistycznym, jeżeli chodzi o środki przekazu, stanowiskiem przeznaczonym oczywiście do gier. Jest to setup, który pomimo tego, że posiada podświetlenie LEDami, to wydaje się bardzo minimalistyczny i widać, że kolega troszeczkę obrobił te zdjęcia, aczkolwiek tak jak mówiłem w filmie, w którym tłumaczę, jak dostać się do tej serii, które macie w opisie, jeżeli chcecie zgłosić swoje stanowisko, polecam go sprawdzić. Można oczywiście to robić, można przerabiać zdjęcia, jeżeli nie mówimy tutaj o retuszu, czyli na przykład usuwaniu jakichś kabli w Photoshopie i tak dalej, to jak najbardziej jest to dozwolone. Cały setup jest oparty o dwa 24-calowe monitory, główny to Gigabyte, oparty o matrycę IPS o odświeżaniu 165 Hz i warto dodać, że jest to panel 10-bitowy, a nie tylko 8-bitowy jak większość. Obok już ze znacznie większymi ramkami sugerującymi znacznie dłuższy staż monitora mamy Samsunga BX2231, który z kolegą jest od dobrej dekady, a pod tymi monitorami mamy m.in. GK550 od SPC. Jeżeli chodzi o klawiaturę, kolega zdecydował się tutaj na switche brązowe oraz Rival 310, jeżeli chodzi o myszkę. Szczerze mówiąc, jak dla mnie Rival jest to troszeczkę gryzeń przepłacony. Ja szczerze mówiąc w tej cenie bym się na niego nie zdecydował, aczkolwiek w sumie co ja tam wiem o przepłaconych myszkach, używam MX Mastera trójki, który kosztuje nieporównywalnie więcej pieniędzy, ale no musicie przyznać, jest to myszka przeznaczona do zupełnie czegoś innego niż granie, więc ciężko tutaj porównywać. Jeżeli chodzi o słuchawki, natomiast całkiem dobrym wyborem okazały się Iski HP 2011, które zdecydowanie w swojej cenie są naprawdę całkiem klasycznym wyborem. No i na koniec Mozos MKit 700 Pro V2, jeżeli chodzi o mikrofon. Cały setup, jak mówiłem, prezentuje się bardzo czyściutko i minimalistycznie. Troszeczkę lepiej mogłyby być pospinane kable, które idą do monitora głównego, ponieważ wystarczyłby dosłownie jeden rzep, jedna trytytka i znacznie lepiej by to się prezentowało, ale okej, powiedzmy, że wybaczam. I tutaj myślę jeszcze ostatni props, jeżeli chodzi o ten setup, za naprawdę bardzo ładną podkładkę. Dobrze, moi drodzy, stanowisko Adama ląduje dzisiaj na miejscu trzecim, natomiast przechodząc do dzisiejszej dwójki, Szymon Jabłoński prezentuje nam swoje naprawdę zaawansowane technicznie stanowisko. A zaczynając może od początku, jest to setup dwumonitorowy, budowany od około 2,5 roku, który już po raz drugi jest zaprezentowany na naszej grupie z małym upgrade'em wizualnym. Generalnie, no co tu dużo mówić, Szymon naprawdę potrafi zbudować ładny setup, chociaż wydaje mi się, że delikatnie przesadził, jeżeli chodzi o obróbkę niektórych zdjęć, bo są mega kontrastowe. Ja wam teraz pokażę zdjęcia bez moich takich małych poprawek, które zawsze nakładam w montażu. No jak widzicie, poziom kontrastu spotyka się mniej więcej tutaj z satelitami Elona Muska, także jest naprawdę troszkę tego za dużo. Ale dobra, przechodząc już do konkretów, mamy tutaj, jak mówiłem, dwa monitory. Po pierwsze AOC 24B1H podkręcony do 75 Hz oraz po drugie Samsung SyncMaster 2243NW, który jako boczny monitor myślę, że powinien spisać się idealnie. Potem pod nimi mamy mysz i klawiaturę w kolorze białym, co mi się bardzo podoba, bo zazwyczaj jak mysz jest biała, to klawiaturę dobieracie już niestety czarną, bądź na odwrót, co nie wygląda zbyt dobrze. Tutaj natomiast wreszcie nie muszę na to w odcinku narzekać. No i kolejna klawiatura to Royal Kludge RK61 na niebieskich switchach, łączona po Bluetooth. Jest to oczywiście klawiatura bezprzewodowa oraz jeżeli chodzi o myszkę, jest to Genesis Krypton 550 White. Całkiem nieźle się to prezentuje, chociaż nie ukrywam, że jeżeli chodzi o słuchawki, na pewno nie wybrałbym Razerów Electra do tego stanowiska. Takie na przykład SPC Viro Onyx wyglądają tutaj o niebo lepiej, a dodatkowo bardzo dobrze pasowałyby do myszki i klawiatury, jeżeli chodzi o kolorystykę, także myślę, że byłby to znacznie lepszy wybór. Idąc dalej już do specyfikacji komputera, który pięknie mieni nam się na fioletowo, mamy tu m.in. AMD Ryzen 5 3600, jeżeli chodzi o procesor, z którego naprawdę po podkręceniu można całkiem sporo wycisnąć. Z tego co pamiętam, to nawet coś koło 4,3-4,4 GHz. Za tę cenę na tylu rdzeniach to jest naprawdę całkiem spoko rzecz. Potem karta graficzna Sapphire RX 580 Nitro Plus, Gigabyte D450M DS3H, jeżeli chodzi o płytkę główną, no i 16 GB pamięci operacyjnej od G-Skilla. Tutaj myślę, że warto dodać, że szkoda i to wielka szkoda, że ramy nie są LEDowe. Cały komputer mamy zamknięty w obudowie NZXT H510, która prezentuje się moim zdaniem naprawdę bardzo dobrze. No i ogólnie to stanowisko wydaje mi się, że nie sposób nie przyznać, że wizualnie prezentuje się naprawdę super. Jeżeli chodzi o aspekt użytkowy i poukładanie kabli, również jest to, myślę, na bardzo wysokim poziomie, także absolutnie nie mam żadnych oporów, żeby nie umieścić Szymona na dzisiejszym miejscu drugim. I moi drodzy, przechodzimy sobie do creme de la creme, czyli do dzisiejszego miejsca pierwszego. A na dzisiejszej jedyneczce znalazło się naprawdę niesamowite, jeżeli chodzi o sferę wizualną, stanowisko należące do Szymona Zielińskiego. Swój setup Szymon zaczął budować około półtora roku temu. Używa go głównie do pracy, przeglądania internetu oraz od czasu do czasu do grania w gry, które jednak jest na tyle sporadyczne, że nie musi on inwestować dodatkowych tysięcy złotych w naprawdę potężny komputer. Jeżeli chodzi o sferę wizualną, to na zdecydowany props na tym stanowisku, już zaczynając od samych podstaw, zasługuje tutaj biurko, które jest drewniane, podświetlone LEDami, a co najważniejsze, Zamontowane na naprawdę solidnej stalowej ramie, która myślę, że świetnie trzyma je w miejscu. Mamy też tutaj nad stanowiskiem trzy heksagonalne półki, które świetnie prezentują m.in. To znaczy pudełko od AMD Ryzena, które zostało zamontowane tutaj w komputerze, ale spokojnie do tego jeszcze przejdziemy. Natomiast zanim to nastąpi, muszę pochwalić jeszcze tę piękną roślinkę, która dodaje takiego domowego vibe'u do całości oraz oczywiście kubeczek na herbatkę, którego nie mogło tutaj zabraknąć. Tymczasem już troszkę bardziej na poważnie, troszkę przechodząc do mięska, jeżeli chodzi o peryferia, głównym monitorem, o który pewnie bardzo dużo osób będzie pytać, jest LG 29 UC97CB, który jest 29-calowym monitorem na matrycy IPS od LG. Bardzo fajny model, szczerze mówiąc. Potem jako drugi już pionowy monitor mamy Mediona MD20144 i tutaj nie jestem pewien, jeszcze sobie to sprawdzę. Tak, niestety jest to matryca TN, co jest absolutnie tragicznym wyborem, jeżeli chodzi o monitor zamontowany w pivocie, czyli w pozycji wertykalnej, po prostu pionowo. Absolutnie nie polecam czegoś takiego robić, gdyż kąty widzenia matryc TN po prostu są zdecydowanie zbyt niskie, żeby takiego monitora z powodzeniem używać. To znaczy się, jeżeli wychylimy się dosłownie kilkanaście centymetrów w bok, to już obraz na monitorze będzie wyglądał dla nas totalnie inaczej, także generalnie nie polecam. Potem już odchodząc od tych monitorów, pod nimi mamy klawiaturę Corsair Strafe na przełącznikach Cherry MX, którą zdecydowanie przydałoby się tutaj spropsować, Razer Basilisk, jeżeli chodzi o myszkę, oraz Arctisy trójki od SteelSeriesa w kwestii słuchawek. Powiem szczerze, naprawdę całkiem dobrze się tutaj te peryferia prezentują, chociaż kolega widzę, że na początku zapomniał ustawić podświetlenie myszki na niebiesko, zdecydowanie lepiej by to pasowało wtedy do podświetlenia. Natomiast już odchodząc od takiej krytyki, zdecydowany props należy się tutaj za zarządzanie kablami, które jest zrobione, myślę, że naprawdę na światowym poziomie i spójrzcie sami, jak to po prostu czyściutko wygląda, kiedy nawet jak schylimy się pod biurko, to jesteśmy po prostu bardzo miło zaskoczeni. Całość widać, że jest zbudowana z naprawdę dużym postaraniem, za co zdecydowanie no nie byłbym sobą, gdybym nie pochwalił tutaj Szymona, no i głównie za wkład pracy włożony w planowanie tego wszystkiego, zarządzanie kablami, budowę biurka u stolarza, które notabene kolega sam lakierował. No powiem szczerze, wielkie chapeau bas dla tego stanowiska, ale oczywiście nie byłbym sobą, gdybym w tej serii do miejsca pierwszego nie przedstawił komputera, który, powiem szczerze, jest średniakiem, zdecydowanie nieprzeznaczonym do jakiegoś mocnego grania, aczkolwiek myślę, że życie, jak i ta seria po prostu nie na samych gamingowych komponentach polegają, a czasami w tej serii po prostu przegrywają one z zastosowaniem stanowiska, które po prostu takich rzeczy nie wymaga. Także już przechodząc do tego komputera, mamy tutaj Ryzena 5 3500X, ASRocka B450M Steel Legend, jeżeli chodzi o Mobasa, Radeona R9 280X i to wszystko zamknięte w niestety niezbyt ładnej i niezbyt funkcjonalnej obudowie, która niedługo notabene będzie zmieniana, Zalman Z3+. I to był, myślę, ostatni komponent, który chciałbym wam przedstawić w tym odcinku. Jeszcze raz myślę, że warto splusować to stanowisko za naprawdę ładny design, świetnie ogarniętą klawiaturę z customowymi keycapami, jeżeli chodzi o wszystko oprócz sekcji numerycznej, bardzo ładnie ogarnięte półki, podświetlenie, świetne biurko. No myślę, że Szymon, jeżeli chodzi o sferę wizualną, to cały ten odcinek pozjadał, także przyznaję tutaj miejsce pierwsze, gratuluję bardzo serdecznie i jeszcze nie kończymy tego odcinka, ponieważ jeżeli chodzi o wyróżnienie, w dzisiejszym materiale zasłużył na nie Mateusz Szymański wraz ze swoim dwumonitorowym stanowiskiem, które zdecydowanie myślę, że co najmniej na takie wyróżnienie zasługuje. Tyle w dzisiejszym materiale, postarałem się go poprowadzić w troszeczkę inny sposób niż zazwyczaj, także dajcie znać, jak wam się podobało. Jeżeli wam się podobało, zostawcie oczywiście łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał i jeżeli mogę was o to prosić, napiszcie proszę w komentarzu, co mogę poprawić w tej serii, oprócz prowadzącego. Także tyle ode mnie, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, było, cześć!